Oczywiście w innych stolicach, takich jak Rzym, takich jak Londyn, te maratony są na pewno bardziej liczne. Natomiast tutaj w Warszawie.
Gratulacje dla ciebie! Zadowolony, uśmiechnięty. On jest taki sam na linii startu i taki sam później na linii mety. No cały czas ta sama energia, ten sprężysty maraton biegnie się
Dobrze, że znalazłem Pawła. Paweł dał mi telefon. Jest już medalik. Jest Paweł. No i co, no fajnie, nie? Pozdrawiamy, HAKOS.
Niego. I
Jest tu Halandzik, jest Maczyszyn, jest Maszczyk, jestem ja.
Dzień dobry. Dzisiaj biegamy, każdy trochę inaczej. Każdy trochę inaczej będzie biegał.
Każdy swoje przygotowania robi i każdy będzie biegał swój trening.
Kurwa.
Zobaczymy, jak to wyjdzie overall.
Maszczyk biegnie 5 km, tak?
5 km, tak. Plus jakieś dwa interwały.
Jakie tempo?
No 5 chciałbym, tak sobie na spokojnie.
Tempo 5 na spokojnie. Brodnica, jakie tempo?
Ja mniej więcej 3, 3,5 tempo, 2-3 km.
Mhm.
5-0 na spokojnie?
No sobie no.
Ja po prostu idę pobiegać. Moje nogi muszę się przyzwyczaić do biegu.
Na mnie nie ma presji w ogóle, także spoko.
Gotowanie ogólnie.
Mój dzisiejszy trening to jest nagrywanie nas wszystkich i to jest koniec treningu.
Czekaj, coś powiem.
Na kogo głos? No.
Zrobiliśmy głosowanie na Instagramie. Na razie jest chyba 15 głosów, ale wygrywasz w nim. Na razie, w sensie jest, że widzowie myślą, w sensie, że wy myślicie, że Maszczyk będzie miał najlepszy czas.
O, no i chuj, no wiadomo. A masz kto? A masz kto?
Także dzisiaj w którą stronę biegamy, tak żeby się nie przypieprzyli do nas.
Ty no na bieżni zawsze biegnie w jedną stronę, czy nie?
No, czyli w tamtą, nie?
Tamtą, no.
No, a oni biegali w tamtą i...
Tak, i ostatnio jakieś małe dzieci do nas, że my jakieś dzbany jesteśmy, że biegniemy w złą stronę.
No. I jeszcze nas wyzywali, serio. To są takie idioci.
No to...
Było coś takiego, nie?
Jak się biega na bieżni?
Nie było. Miętko, miętko, tak. Jakby było tak miętko tam w Warszawie.
Ko? No wy macie takie same buty.
Nie.
On ma szybsze trochę.
Trochę szybszy ma. O, rozgrzewka Halandzika. I kolejny, o, machacz.
Ten idzie popływać. Coś mu się dyscypliny mu się pomyliły.
Jest 14:45. Zaczynają biec. Pak Haland jak wywalił dzidę, ty.
Fajnie. To biegnijmy razem.
Mi się wydaje, że Maszczyk ma trochę lepszą taktykę. Niech będzie. Maczyszynek zaczyna bieg, a ja się opalam. Takie jest moje przygotowanie, że ja się akurat opalam. I zaczyna biec. Maczyszynek. Lecą.
Co?
Zabójcze chyba tempo sobie zrobiłeś, co?
Co jest?
Jakie tempo?
To wiem, nie wiem.
Nie wiem, ale Halandzik to chyba walno dzidę, co?
Walno, no on nie wytrzyma.
Nie wytrzyma, zaraz będzie tytka. Jak jest?
Tętno niecałe 160 jest dobrze na razie.
Co się stało?
Zaczynam mieć ból nogi prawej w okolicach łydki i powoli robi się ból nad kolanem.
Ile przebiegłeś, że dotrwałeś do takiego czegoś?
Przebiegłem 2400.
Czyli jeszcze 40 ci brakuje, ale będzie dobrze.
No powiedzmy, ale zastanawiam się, czy to jest sens tak się męczyć przed maratonem, żeby pomimo bólu biec, czy po prostu nie odpuszczać.
Pierwsza przerwa na żela.
Jestem pomarańczowy.
Ja sobie biorę żelik po prostu. Żeby zobaczyć, czy nie będę miał po prostu biegunki.
Czy działa?
Pierwszy nie będziesz miał. To trzeba, mi się wydaje, parę przyjąć.
Co to jest? No. Chyba spoko będzie.
Przygotowania HAKOS. Niektórzy biegają, niektórzy na rękach stają.
Elegancko. Jest dobre tempo. Kondycja też dobra. Regeneracja była zajebista.
Haaland wywalił dwa żele i przebiegł kółko.
I idzie usiąść.
Odbieramy właśnie numery. Teraz idziemy odebrać dla Maczyszyna, bo jest głupi i przyjedzie później, prawda?
Jo, to jest swoje mamy.
A Maczyszyn jest głupi i przyjedzie później. I ogólnie ostatni ukończy też ten maraton, nie? Także no.
Wujek Ameryką.
Maty, co powiesz? Teraz możesz się powiedzieć, dlaczego nie wszedłeś na Blanka.
Czemu nie wszedł na Blanka? A czemu miałbym wejść?
Jakby...
Uznałem, że nie będę jak inni. I z Oliwierem wchodzę za rok. Chcieliśmy ogłosić oficjalnie, że z Oliwierem, jego bratem. I kto jeszcze wchodzi?
Zaczną z Gdyni.
Mój brat.
Jesteśmy już u Oliwiera. <laughs> Zaraz będziemy jeść makaron, żeby dużo węgli było dzisiaj. Drugi dzień ładowania węgli.
Ryż, nie makaron. Z tym, z kurczakiem w panierce. U Chinola. U żółtego.
Nie no chuj, idziemy do baru mlecznego. Można zrobić głosowanie.
Dobrze. Zatem kto za bar mleczny? Tutaj no pokaż na nich. O dwie. Kto za Chinolem?
Jesteśmy już na Chińczyku.
Który był mój, który twój? Który to jest mój Chinol?
Pa, tylko kamera skierowała.
Nie, ja tak naturalnie mam, ja tak naturalnie mam.
Jak skierujesz kamerę na Szweda, to jest coś takiego. Patrz, patrz, patrz. Skieruj na niego kamerę, patrz na niego. Tutaj są rozmowy HAKOS, kto będzie producentem. Biją się tutaj chłopaki o to, żeby być naszym sponsorem.
Mamy już przedmaratońskie żarcie. Jeżeli coś się nam stanie, to będzie wina Chińczyków. Dokładnie. Bartek. Wylądował. O, gdzie kolejny Chińczyk? O. Oliwier jest w barze, patrzcie, na plaży jest Oliwier. Czekaj, weź Marcin z Oliwierem na plaży. Gdzie jesteście? Powiedzcie. Bali czy jakaś Tajlandia może?
Bali.
BDD.
Jestem już w Warszawie. Melduję, że jestem już w Warszawie. Ja będę biegł maraton w takich butach. To jest kolejne moje utrudnienie. Szczerze trochę liczę na to, że się rozwalą po drodze. I muszę sobie kupić tylko wkładki do nich. Tak to wygląda. Trochę się rozpadają. Nie są to nie wiadomo jakie buty, ale mam nadzieję, że dam radę. I tyle. Wieczór przed maratonem. Już trochę węgli udało mi się sporo zjeść, ale ostatni posiłek, uwaga, przed snem, piwko zero, żywiec, do tego makaron z leczo. Taką solidną porcję sobie wziąłem, dosyć. No i co? I zobaczymy, jak to na mnie jutro zadziała rano, nie?
Ale wielki jesteś.
Słuchajcie, mam na imię Łukasz i mam już ponad 20 lat, ale doświadczenia, jeżeli chodzi o bieganie, no to mam trochę mniej. Mniej więcej 3 tygodnie przygotowań. Jutro pierwszy maraton w moim życiu. Tak się składa, że nakłonił mnie do tego mój własny umysł, który po prostu przekracza wszelkie granice i stara się...
Nazywa mnie <laughs> swoim umysłem.
Staram się po prostu te limity gdzieś tam przekroczyć moje. Moim zdaniem jutro pobiegnę najlepiej ze wszystkich chłopaków. I te 3 tygodnie przygotowań mi się wydaje, że bardzo dużo zrobiło. I pomimo tego, że niektórzy mogą uważać, że...
Cisza na planie!
<laughs> Niektórzy mogą uważać, że makaron trzeba wstawiać, to są też ważniejsze rzeczy niż makaron, takie jak na przykład bieganie. Musisz po prostu wstawać rano, wbić 2 jaja, wypić je na surowo, następnie pobiec sobie piąteczkę, na drugi dzień dziesiąteczkę i nieważne jak smakuje jajo, jajko zawsze będzie jajkiem, bo kura to kura, zając to zając, a kameleonu się trzeba wystrzegać.
Idź wstawić makaron.
Cisza, cisza. 3, 2, 1.
Słuchajcie, co do przewidywań, uważam, że najgorzej ze wszystkich pobiegnie Hubert Maczyszyn, bo po prostu z twarzy wygląda na takiego... <laughs> Słuchaj, to się wytnie. Piotr Kosiorek, też niezły bohomas. Mógłbym go nazwać idiotą, ale nie nazwę go tak, bo jest bardzo mężny, że bez przygotowania podchodzi do 42,195 km. No mam nadzieję, że w tych swoich dziurawych butach chociaż to przebiegnie. Jeżeli chodzi o Piotra Maszczyka...
A to nie ma 190 metrów?
Nie, 1,95.
Bo to ma... Nie, 9,5 ma półmaraton. Piątka ma na końcu półmaraton.
Nie. Nie, maraton też.
Siema. Okej. Siemano.
No nagrywaj ich teraz, bo jak wchodzą, no co ty. Siema, siema. Siema.
A to jest
Mamy tutaj Maszczyka, Piotra.
Cześć.
On jest najgorszy ze wszystkich tutaj biegaczy. Prawdopodobnie. Dzień dobry. Mamy też panią tak zwaną, pani tak zwana Ada.
Siema.
Mówią na nią Emily.
Siema, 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 miło poznać.
O, i to jest wtedy Hubert i zobaczcie na jego twarz.
Cześć Mateusz. Mateusz.
Zobaczcie na jego twarz.
Siema. Co tam?
Siema. Jutro 7:00 pobudka. Już każdy się regeneruje.
Szwed przestraszony.
Szwed przestraszony, ale nie będziemy mówić czego chyba, bo to cenzura. Ale boi się czegoś, jakieś koszmary miał. No co?
Będę miał dopiero.
No, także jutro się widzimy z rana. No i co? Szwed mówi, że najlepiej to przebiegnie, nie?
A ja chciałbym się odnieść. Tam do wcześniejszego wywiadu z Łukaszem. Łukasz mówił, że z grupy chłopaków on najszybciej przebiegnie, ale z mężczyzn ja będę się na pierwszym miejscu plasował. Dziękuję.
Nie użyłem słowa chłopacy ogólnie.
Użyłeś.
Zmyślił sobie tego.
Będzie war weryfikacja.
Zmyślił sobie. Jutro pobiegnę najlepiej ze wszystkich chłopaków. Ale kobitka.
To jest tak zwany półśpiwór. No bo nogi muszą odpoczywać jakby podczas snu, co nie?
Półśpiwór.
One by się zakiesiły w środku.
Co ja?
Żeby krew spłynęła, lepsza regeneracja.
Ty widziałeś, że ty masz swastykę jako lampę?
Ty. Ale jaja.
Ja powiem jeszcze fun fact, Maszczyk wszędzie swastyki widzi.
Korzeni? Taki?
Ja mam, no.
No i
Tak właśnie się to prezentuje na śniadanie. Ryż z miodem. Plastry założone, żeby sutów sobie nie poobcierać. Tak wygląda cały outfit.
6:40, 2 godziny do maratonu.
Dawaj. Tak bardzo się
Jak chłopaki, jak ekipa wyspana?
Gotowi do biegu.
Gotowi.
Ja dzisiaj robię swoją życiówkę, nie? No bo oczywiście pierwszy raz makaron biegnę. Makaron biegnę, kurwa. Ja tak weszło, nie? Fajnie, no. Bo jakbyś w pierwszej wszystko dał, to w drugiej byś już nie dał. A w drugiej byś nie dał tego, co powinieneś był dać. No.
Dlatego zawsze pamiętajcie, rozgrzewka jest najważniejsza.
Ty byłeś. On na tym flecie grał. W jakim flecie? On z laskami się kurwa ładował, że nie wie co.
O.
Dobra.
Ja też mam gdzieś taką ścisłą, więc może być lipa. No.
Mi się wydaje, że najtrudniejsza część maratonu za nami, przy
HAKOS! Dobra, jest 7 stopni, dzień maratonu. Tak wygląda ekipa, mamy kamerzystę Pawła. Jest Maszczyk tutaj, który tutaj ma największą presję, bo chce być numer 1 z nas.
Siema.
Jest Maczyszyn.
Że chcę.
Jest Oliwier Szwed.
Ale zobaczcie, szykują nam drogę już. Na 9:00 to ma być gotowe.
Tak wygląda droga maratońska w tym roku. Tym będziemy biec. Szybkie przewidywanie czasu, jakie będziesz miał.
3-0.
3-0. Szybkie przewidywanie czasu, jakie będziesz miał.
3:30.
Szybkie przewidywanie czasu, jakie będziesz miał.
Piątka, będzie dobrze. Byle poniżej. Byle poniżej 5.
Szybkie przewidywanie.
4:30.
Jeszcze raz.
4:30.
4:30. Szybkie przewidywanie czasu na rowerze, jaki pokonasz.
2-0.
O.
Uhu.
Szybciej niż czarni.
<laughs> Jaki piękny widok, jaka piękna stolica.
Lepiej spóźnić się i wysrać, niż być o czasie i się zesrać.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, dobra.
Wiesz, że to jest największy maraton w Polsce? Większego jeszcze nie było.
Ale nie każdy, a to nie jest tak, że każdy ma 42 km?
Nie, pod względem ilości osób.
Rozumiem, zrozumiałem cię.
Taki
Taki szybki żarcik.
Zaczynamy biec z Maczyszynem. Jest jazda, siema, jak tam? Dobrze, w porządku. Na razie tempo wolne, 8-9 minut na kilometr, jak coś. Elo. Pa, jakie to jest tempo.
Słuchajcie, mamy już 2 kilometry. Biegniemy tu z Oliwierem.
Tempo około 5:10 na razie. Także lecimy.
Z czego jesteście zrobieni? Poradzicie sobie i
I'm American made, but like Chevrolet. My mama taught me wrong from right. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it.
Siema, tu Kosior HAKOS. 7 kilometr. Pierwszy żel. Pozdro. Siema, tu HAKOS. Kosior HAKOS. I 14 kilometr. Żel numer 2. Jest grubo. Dobre tempo utrzymuję. Zobaczymy, jak to pójdzie. Pozdro.
Dawaj, Haaland! Dawaj!
Siema, tu HAKOS, Haalanda spotkałem. Są kryzysy, ale dajemy radę. Jest kilometr 25 zaraz. Także no.
Jest ciężko. Ja zostawiłem wszystkie żele u Pawła i mam zero żeli, więc zero węgli. Jest przejebane.
Przejebane jest, no. Skurcze łapią mocne, ale idziemy dalej. Jazda.
Dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj!
Słuchajcie, jest 30 kilometr. Jest mega dramat. Łapią mnie skurcze. Ledwo co biegam. Wygląda to tak. Dosłownie drepczę. No ale spróbujemy dobiec. Jeszcze zostało 12. Już niedużo, ale jest dramat, jest masakryczny dramat.
Jest,
Okruszek!
Okruszek!
Oko! Jak idzie? Okej, super! Dobrze, dawaj ostro!
Dobra, jest 36 kilometr. Jest dramat generalnie. Wszystko mnie boli, ale biegnę. Nie wiem, czy dobiegnę. Staram się dobiec. Tyle, HAKOS pozdrawia.
Like the sound of that. Now did ya? Slow down, you're gonna crash. Radio is screaming, it's a blast, blast, blast. Look out, you got your blinders on.
O, siema, tu HAKOS, Kosior z HAKOS. 40 kilometr. Chłopaki już na mnie wszyscy czekają. Słabo, słabo wyszło, ale idzie, nie? Biegnę dalej. Pozdro.
Maratonu Warszawskiego idealnie 70 Maratonu Warszawskiego. Brawo dla wszystkich. 4 godziny, to już jeszcze godzina do startu. No jest
Please call out their name, make some noise, and even more than ever at this point of the race.
Fajnie pokonaliście ten dystans, no i super, a teraz mam nadzieję, że będziecie mieli miłe popołudnie.
Masakra. Zajebiście. 4:18 czas. Czyli gorzej niż było, ale zero żelów. Masz wszystkie moje żele generalnie.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Zapomniałem wziąć wszystkich żeli. Na 30 kilometrze czułem, że mam zero paliwa. Zero. 30 kilometr mnie rozwalił, nie? Zero paliwa. Zero węgli. Mam tak... Masakra, nie? Ciekawy jestem. Spotkałem Kosiora w pewnym momencie.
Maszczyk był wcześniej.
Maszczyk był wcześniej. A ile? Jaki czas? Poniżej pewnie 4. Czy jaki czas?
No Maszczyk szybko biegł.
Szybko bieg Szwed jak pierwszy, czy Maszczyk pierwszy?
No jakoś tak, nie pamiętam ile, ale tak.
Jak poszło?
Stary ziomek. Dobrze, ale bez węgli biegłem, nie? Bez zero węgli.
O Boże!
Masakra. Brawo mistrzu, brawo. Jak się czujesz?
Żadnych gwałtownych ruchów, bo mi coś pęknie. W nodze. Żadnych. Tyle ile miałem kryzysów, to jest koniec. Przebiegłem metę, chciało mi się płakać.
Stary, ale masz maraton na koncie.
Chciało mi się płakać, jak przebiegłem.
Ale co? Poniżej piątki na luzie, nie?
Stary, wbiegałem, było 4:53, ale to nie jest mój czas.
No właśnie, no nie, no.
Pewnie.
A na zegarku masz, czy nie?
Nie wiem, czy zrobiłem poniżej piątki. Rozładował mi się przy 39 kilometrach.
Okej. No to się znajdziesz nawet, bo tam jest statystyka pewnie.
O, mamy to. Meta. Dobiegłem. Popatrz. A, jestem. Jestem na mecie. Dobiegłem. O, przebiegłem. Kosior HAKOS. Przebiegłem w beznadziejnym czasie.
No, już siedzimy sobie tutaj. Zobaczyliśmy, że o, jest takie obtarcie, nie czułem go podczas biegu, ale no coś tam jest, są rany bojowe, Maszczyk się ubiera.
Znaczy, nie było kamerzysty, który by złapał moje ujęcie, jak się nie uśmiecham. Zawsze było oczko, wiesz, uśmiech.
A ja tak samo, ale mega dużo dawały te cheerleadery, nie?
Nieważne, czułem się tragicznie, ale...
Ale ty, pół całego maratonu biegłem z taką zajebistą dupą. Wiesz, pół, no.
Ale szczerze, to się wstawi.
Pół, potem tam ją wyprzedziłem. Pół, możesz to wstawić. Pół biegłem za taką zajebistą dupą, że nie mogłem w ogóle, wiesz, dać się wyprzedzić, a ją potem wyprzedziłem, nie?
No.
Ale żałowałem, nie chciałem jej wyprzedzić, bo mówię, tak się dobrze biegnie, nie?
Ty, znaczy ja też tak miałem przez pierwsze 15 km, mówię, ty, ale idzie, ale idzie.
Ja nie mogę.
Mówię, o, no jest dobrze, nie?
A A to jest dobra.
Szybka regeneracja.
Teraz to jak Strava ci pokazywała 3:17 czas <laughs> przewidywany.
Ale powiem ci, tak się czułem jak...
Pionem nagrać, żeby na rolkę było. HAKOS!
A, no dobra.
Ja idę tyłem. I on mówi,
Jesteśmy na tym samym chinolu, co byliśmy przed maratonem, więc jest klamra kompozycyjna. Proszę bardzo.
Kupiłem rosół, co wziął go Oliwier wcześniej i nie ostrzegł mnie, że jest strasznie.
<laughs> Celowo. Celowo, no niestety. Generalnie cała walka była nie fair play, bo Szwed trochę wydymał Maszczyka na sikanie. Specjalnie mu poszedł powiedzieć, idź się wysikaj. I dał dzidę, nie? I zgubił Maszczyka, także... No trochę.
Zwycięstwo, tylko zwycięstwo.
Taki trochę makiawelizm, ja bym powiedział, nie? Że tu wszedł. Cel uświęca środki, nie?
Jest nagrywane, spoko. Sorry.
Coś tam jest nagrywane. Chcesz coś powiedzieć o kamerce, mów.
Szczałem na siedząco, bo tak mi nogi bolały, że nie mogłem by ustać.
Dasz radę usiąść?
Tak, mogę usiąść. No i było to łatwiejsze niż stać przy tym kiblu.
I jeszcze Chińczyki se z nas jaja robią, bo robili, bo włączali te, jak to się nazywa?
Wibratory.
Te wibratory włączali, że niby już możesz iść odebrać jedzenie.
Smacznego.
I szedłeś i nie miałeś jedzenia, nie? I wyłączali, nie? Chyba widzieli, że ledwo chodzimy i ten, nie? Także
Fajne są Chińczyki, no.
jest medalik. Pozdrawiamy.
HAKOS idą z Chińczyka.
Słabo z tymi żelami, przez to nie jestem taki do końca, wiesz, spełniony, że nie ten, że nie wiem, jakby było, gdybym te żele miał. Wiesz, o co mi chodzi?